Jestem z laureatem Orła Wprost, panem Jackiem Kasprzykiem, prezesem firmy Kup i Mieszkaj. Firma zajmuje się kompleksową obsługą deweloperów. Chciałem spytać przede wszystkim, co to oznacza. Żeby tak Kowalskiemu wyjaśnić, na czym polega pańska praca i czym zajmuje się firma.
Zanim wyjaśnię, czym się zajmujemy na co dzień, to jeszcze raz bardzo dziękuję kapitule za to wyróżnienie i tą nagrodę. Także to będzie jeszcze większe zobowiązanie na kolejne lata, żebyśmy mogli intensywniej pracować. A co do naszej pracy codziennej, kompleksowość naszych usług to przede wszystkim polega na kreowaniu produktów deweloperskich. W praktyce to oznacza, że jesteśmy w stanie pomagać inwestorom, deweloperom przygotować projekt w zakresie samego produktu, po czym zajmujemy się przygotowaniem strategii sprzedaży, marketingu i prowadzimy cały miękki proces aż do momentu sprzedania wszystkich mieszkań, tudzież lokali i zajmujemy się również obsługą posprzedażową.
Ten miniony okres musiał być bardzo gorący, no bo ja widziałem sam pod koniec zeszłego roku, jak kolejki się ustawiały do deweloperów, żeby kupić nowe mieszkanie. Z jakim największym wyzwaniem pan się zmierzył w dotychczasowej karierze i działalności firmy?
Wyzwania mamy każdego dnia, bo tak jak Pan słusznie zauważył, ubiegły rok i początek tego roku to wiele wyzwań w zakresie sprzedaży, ponieważ popyt był tak zdominowany, że rzeczywiście to, co wyprodukowaliśmy, to sprzedawaliśmy. W międzyczasie udało nam się zaprogramować prawie 2,5 tysiąca mieszkań i około 1000 domów i nagle przyszła sytuacja taką, jaką mamy dzisiaj, że inflacja, wzrost stóp procentowych powoduje, że nasi klienci nie mogą się posiłkować finansowaniem bankowym na zakupy, więc dzisiaj mierzymy się z zupełnie innym, nowym rynkiem. Mamy nowe produkty, tak jak to bywało w pandemii, musimy się przeformatować i dostosować do obecnej sytuacji. Dzisiaj dokonujemy transakcji za pomocą gotówki, ale też mamy inne pomysły, żeby pomóc klientom zdobyć inne źródła finansowania na wymarzone zakupy mieszkań tudzież domów.
Właśnie na sam koniec chciałem spytać o tę przyszłość. Czy to będzie rzeczywiście taki dramat i tragedia, czy jednak pan optymizmu troszkę widzi na tym rynku i ta sprzedaż się całkowicie nie zatrzyma?
Tego nie wiemy. Optymizm w naszej branży musi być każdego dnia. Każdą trudną sytuację udało nam się przetrwać całą pandemię, także mam nadzieję, że tym razem również z tego wyjdziemy zwycięsko. A przed nami wiele ciekawych projektów i to, co mówiłem w trakcie podziękowania, przygotowujemy inwestycje w Ameryce Północnej, w Afryce, w Europie, także wiele się dzieje i oczywiście główny nasz kraj, czyli Polska, nasi klienci, dla Was najwięcej przygotujemy ciekawych produktów, projektów i liczymy, że sytuacja ekonomiczna w naszym kraju się zmieni i będziemy mogli Państwu dostarczać to, co jest najbardziej potrzebne.